Tabelka jest takim narzędziem standardowym do tworzenia wykresów funkcji. W jednej z kolejnych prezentacji dowiecie się, w jaki sposób szybciej tworzyć wykres funkcji liniowej. Będziecie musieli sobie policzyć tylko jedną rzecz, ale jak wiecie, tabelka to jest takie standardowe narzędzie, więc teraz pokażę Wam, jak się je stosuje. Chcemy narysować funkcję liniową, czyli musimy mieć jakiś wzór, prawda, tej funkcji, który chcemy narysować. Niech to będzie y równa się 2x minus 1. To jest postać kierunkowa, tak, ponieważ mamy 1y po jednej stronie znaku równa się, a wyrażenie, w którym znajduje się x oraz liczba, znajduje się po drugiej stronie. I teraz jeżeli będziemy mieli postać ogólną i będziecie chcieli sobie narysować tę funkcję, to musicie i tak zawsze przejść do postaci kierunkowej. Zobaczycie to również w jednej z kolejnych prezentacji. Jeżeli mamy postać kierunkową, to wtedy możemy sobie tworzyć wykres. Ok. Skoro chcemy użyć tabelki do rysowania tej funkcji, to tworzymy sobie tabelkę w taki sposób, że w pierwszym wierszu, w pierwszym rzędzie tej tabelki znajduje się x, a w drugiej y. No bo funkcja to jest jakaś wartość, czyli y wyliczony za pomocą x. Wrzucamy sobie jakiś x i za pomocą wyliczeń dostajemy naszą wartość y. No na przykład y to jest siła armii, która zależy od ilości żołnierzy, czyli y to jest siła armii, x to jest ilość żołnierzy. No i jak policzyć sobie siłę armii, wstawiamy sobie na przykład tutaj 10 żołnierzy, czyli siła armii wynosi 19, bo 2 razy 10 to jest 20, minus 1 to jest 19. I teraz w jaki sposób dobrać sobie te argumenty, czyli nasze xy. Zmienił mi się tutaj kolor. Wrócę do tego samego, który tutaj użyłem. Spójrzcie. Spójrzcie na wykres. Spójrzcie na układ współrzędnych, tak? Widzicie, że układ składa się z dwóch osi x i y, one przecinają się w punkcie 0 i najlepiej wybrać sobie takie x, które są blisko tego punktu, no bo jeżeli wybierzemy sobie 100, no to będzie to bardzo daleko, będziemy musieli przyjąć bardzo małą skalę, więc najlepiej wybrać sobie te małe xy. Tak więc spójrzcie na to, w jaki sposób ja wybieram te xy. Ułożę je chronologicznie, czyli od najmniejszej do największej, minus 2, minus 1, 0, 1 i 2. Można jeszcze sobie wrzucić 3. To są nasze xy, czyli to jest nasz argument, za pomocą którego będziemy liczyli wartość naszej funkcji. Jeżeli x równa się minus 2, tak? To y równa się 2 razy minus 2 minus 1. 2 razy minus 2 to minus 4, minus 1 to minus 5.
I jeżeli x wynosi minus 2, to nasza wartość, czyli ta nasza siła armii jest ujemna. O, minus 5. No siła niby nie może być ujemna, ale skoro już wziąłem taki przykład z siłą armii, no to chciałbym się tego trzymać. Jeżeli mamy x równy minus 1, to sobie liczymy to w ten sposób. Stawiamy za x minus 1. Y równa się 2 razy minus 1 minus 1. Czyli mamy minus 2 minus 1, otrzymujemy minus 3. Dla x równego 0 otrzymujemy coś takiego. 2 razy 0 minus 1. 2 razy 0 to 0, minus 1, czyli minus 1. Ok. No to są bardzo proste działania, które możemy wykonywać w pamięci. Chciałem tylko Wam pokazać, w jaki sposób się to robi. Jeżeli by tutaj była bardziej złożona funkcja, no to oczywiście takie obliczenia nam ułatwiają sprawę. No jeżeli mamy 1, to 2 razy 1 jest 2, minus 1 jest 1. Dwójka, 2 razy 2 daje nam 4, minus 1 to jest 3. Trójka, 2 razy 3 to jest 6, minus 1 daje nam 5. I teraz każdemu x-owi przyporządkowany jest dokładnie 1y, czyli możemy sobie wrzucać to na układ współrzędnych. I teraz popatrzmy. Dla minus 2 mamy minus 5. Tutaj jest minus 2. Dla minus 2 mamy minus 5. Dam sobie taki troszeczkę jaśniejszy kolor, żeby lepiej było widać. Dla tego x-a minus 2 mamy y minus 5, tak? Dla x-a minus 2 mamy y minus 5. Dla minus 1 co mamy? Dla minus 1 mamy minus 3 tutaj, tak? Teraz wrzucamy sobie ten punkt. Czyli mamy minus 1, minus 3. Dla zera było minus 1. Dla jedynki mieliśmy 1. Dla dwójki mieliśmy trójeczkę. Tak? Popatrzmy. Wrzucamy te nasze wartości. Dla dwójki mieliśmy trójkę, dla trójki jest piątka. Tu jest trójka, no ale widzicie, że 1, 2, 3, 4. No piątka będzie gdzieś tutaj. Dałem troszeczkę za mało. Piątka będzie gdzieś tutaj. Tutaj mamy 3. Tutaj jest piątka. Ok, elegancko. I teraz dostaliśmy jak na razie tylko i wyłącznie punkty. My chcemy mieć wykres funkcji liniowej. Liniowej. Sama nazwa wskazuje, że wykresem będzie linia. I aby otrzymać ten wykres, musimy tylko połączyć punkty. O. No i widzicie, że jeden troszeczkę tutaj mi uciekł. Ja go Zmażę i umieszczę tutaj ładniej. Po prostu ta linia musi przechodzić przez punkty. Jak będziecie sobie rysowali taki wykres na karteczkach, gdzie będziecie mieli elegancko skalę narysowaną, no to jedna kratka to jest jedna jednostka, więc elegancko ta linia przejdzie Wam przez te punkty. No i to jest wykres naszej funkcji liniowej. Możemy sobie tutaj dopisać przy tej prostej, jak wyglądała nasza funkcja y równa się 2x minus 1. Y równa się 2x minus 1. Już piszę. 2x minus 1. I to wszystko. Możemy zrobić sobie jeszcze jeden przykład. Szybciutko. Mamy y równa się 1 druga x plus 1. Widzę, że tutaj mam u góry y, na dole x. No to nie ma znaczenia, musicie tylko pamiętać, że x to są te liczby, które my dobieramy. Czyli minus 2, minus 1, 0, 1 i 2. Wybrałem takie same jak powyżej, no bo dla mnie to są takie standardowe elementy, które znajdują się blisko, no i po co brać ułamki, jak możemy sobie wziąć te elementy. I teraz chcemy wyliczyć y za pomocą x, no to mamy minus 2. Gdy x jest równy minus 2, to ile będzie y? Mamy 1 druga razy minus 2 plus 1. Czyli mamy tak, to nam się skróci, 1 razy minus 1 to jest minus 1, plus 1 otrzymujemy 0. Czyli tutaj będziemy mieli 0. Dla minus 1 y równa się 1 druga razy minus 1 to minus 1 druga plus 1, czyli minus pół plus 1 to jest pół, czyli 1 druga. Jeśli wstawię tutaj 0, to co otrzymam? 1 druga razy 0 to 0, plus 1 mam 1. 1 druga razy 1 to 1 druga plus 1, czyli 3 drugie. 1 druga razy 2 to 1 i plus 1. Oj, coś mi tutaj nie wyszło. Plus 1. Otrzymujemy, to nam się skraca, zostaje jedynka, 1 plus 1 daje 2. I te x i y wrzucamy sobie na nasz wykres, tak? Na osie układu współrzędnych, czyli tutaj x jest równy minus 2, to mamy 0. Minus 2, 0. Tutaj jest minus 2. Co mieliśmy dla minus 1? Dla minus 1 mieliśmy 1 druga, czyli tutaj. Dla 0 mieliśmy jedynkę. Oj. Dla 0 mieliśmy 1. Dla jedynki mamy 1,5, czyli tu będzie 1,5. A dla dwójki mieliśmy 2. I widzicie, że znowu dostaliśmy punkty, ale wykresem funkcji liniowej jest linia i musimy sobie tylko te punkty połączyć prostą. No i zobaczymy, jak to nam wyjdzie, ponieważ, no mówię, jak wy macie w zeszycie krateczki, to ładnie będziecie mogli to zaznaczyć. Jeszcze raz spróbuję. Coś długopis już odmawia posłuszeństwa, za dużo prezentacji nagrałem. Po tej sobie troszeczkę odpocznę. O, ok. To jest nasz wykres, to jest moja funkcja. Mogę jeszcze sobie, żeby to było lepiej widać, pogrubić. Pogrubiłem sobie teraz linię. O, teraz troszeczkę lepiej widać. I mamy, że to jest wykres naszej funkcji y równa się 1 druga x. Tak? Pamiętacie, jaki to był wzór? Bo ja już nie. 1 druga x plus 1. Możemy to sobie w ten sposób zapisać. No i widzicie, że wykresem funkcji liniowej jest linia prosta i za pomocą tabelki otrzymujemy kilka punktów, które układają się w linii prostej. Wystarczy tylko połączyć je tą linią i otrzymujemy elegancki wykres. Tu jeszcze mogłem sobie w sumie troszeczkę przedłużyć, tak? No ale wiadomo, że ta linia po prostu idzie tutaj do góry i na dół spada cały czas, tak? No i nie wiem, wydaje mi się, że to jest dla Was zrozumiałe. Chciałbym, żebyście Wy spróbowali sobie narysować wykres takiej funkcji. 3x dodać 2. Zobaczycie, że tutaj znowu wykresem będzie linia prosta. Także chętnie polecam, żebyście sobie to przećwiczyli. A mówię, tak jak mówiłem, w kolejnej prezentacji, w jednej z kolejnych prezentacji pokażę Wam, jak za pomocą jednego obliczenia i interpretacji tych współczynników szybciutko narysować sobie wykres tej funkcji liniowej, bo jak widzicie, taka tabelka jest czasochłonna. Tutaj musimy liczyć aż 1, 2, 3, 4, 5 rzeczy, skoro wybrałem sobie 5 xów i wydaje mi się, że drugi sposób bardziej przypadnie Wam do gustu, no ale tutaj chciałem Wam pokazać, w jaki sposób, że tabelka jest po prostu uniwersalnym sposobem rysowania wykresów funkcji. Wybieramy jakieś x i liczymy sobie y. Także zachęcam Was jeszcze raz do treningu i do rozwiązania tego przykładu.